Bo byłem przybyszem.
Co tydzień w audycji Spojrzenia będziemy Państwu prezentować sylwetki obcokrajowców, którzy na stałe mieszkają w Lublinie. Program emitujemy w ramach kampanii Bo byłem przybyszem. Audycja radiowa jest jedną ze składowych kampanii. Na ulicach Lublina można zauważyć billboardy z twarzami bohaterów naszego programu, a co dwa tygodnie zapraszamy do oglądania telewizyjnego wydania audycji Bo byłem przybyszem. Podsłuchajmy sesję fotograficzną, podczas której Krzysztof Kusko wykonał fotografie, które później wykorzystano w akcji billboardowej.
O, super. No, świetnie. Dziękuję bardzo.
Thank you.
<laughs> Spasiba. Spasiba. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Ja was tylko tutaj biorę. Dobrze. I Kuba gorąca, tak? Ale to jest przez cygaro czy przez partnerkę zza pleców?
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Przyjechałem do Polski lata osiemdziesiąte dziewiąte, już dwadzieścia lat temu.
A w Niger- z Nigerii wyjechałeś, jak miałeś trzy lata.
Trzy lata, trzy lata wyjechałem z Nigerii do Anglii z rodzicami.
Co pamiętasz z Nigerii?
Pamiętam dzieciństwo troszeczkę, pamiętam las, drzewo, okos, banana, las bananowy. Mom, dad, sister, brother. I teraz ostatnia piosenka, to pamiętam takie piosenka, które wkładamy ręce do góry i śpiewamy Babylon, Babylon. Pamiętamy? Okej. Śpiewamy teraz wszyscy razem. Why the Babylon? Why the Babylon? Pull, pull. Mentalność jest inny, my akceptujemy wszystkiego. Nie, nie pokazujemy ten strój, że obrazimy się albo coś. Przyjmujemy wszystko spokojnie.
Czyli jesteście otwarci, przyjaźni.
Otwarty. Tak.
To jest po prostu nigeryjski charakter.
Nigeryjski, nigeryjski, angielski, bo Nigeria była kolonia angielska sześćdziesiąt lat.
Powiedz mi, co jest najpiękniejszego w Lublinie, co jest najpiękniejszego w Polsce?
Najpiękniejsze Lublina jest stare miasto.
Ale chyba też kobiety, bo znalazłeś żonę w Polsce, tak?
Znalazłem najpiękniejszą Polkę.
Na świecie najpiękniejsza kobieta.
<laughs> Na świecie, tak. I mam córkę, Amelia, pięć lat.
Czym się zajmujesz w Lublinie poza uczeniem angielskiego?
Jestem nauczycielem angielskiego. Oprócz tego pracuję jak tłumacza w biuro podróżami. Jestem e, opiekun kolonijny.
Za oknem zima. Totalnie nieafrykańska pogoda. Jak ty to znosisz, Tomek?
E, noszę, ja cieszę się, że śnieg pada i w końcu można widać mnie na ulicy.
No i tak jesteś wyróżniającą się osobowością, to i tak cię bardzo dobrze widać.
Czas, aby lepiej poznać kolejnego bohatera kampanii, Bo byłem przybyszem. Daidel Borges przyjechał do Lublina dwa lata temu. Jak przystało na rodowitego Kubańczyka, jest muzykiem.
Cuando hay amor, hay monasterios que habitan dentro del alma y amores que salvan la vida, amores que esconden olvidos y amores que sangran la herida. Solo por un deseo, un deseo prohibido, amores que van de ida y vuelta, amores de sueños perdidos que te abren y cierran las puertas, solo por un deseo, un deseo prohibido. Y cuando hay amor, hay peligro de no ver más allá y no caer, que callan igual que los libros y luego mienten por miedo a perder. Cuando hay amor, hay un misterio que te atormenta, te mata. Cuando hay amor, hay monasterios que habitan dentro del alma y amores que salvan la vida, amores que esconden olvidos y amores que sangran la herida. Solo por un deseo, un deseo prohibido hay amores, un deseo prohibido hay amores, amores que vienen y van, un deseo prohibido, amores que gritan y dan, un deseo prohibido hay amores, hay amores, amores, hay amor.
Na billboardach kampanii można zobaczyć też Arminę z Armenii. Pierwsze miejsce zamieszkania podlubelskie Puławy. Ukończyła socjologię na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. Od czterech lat mieszka w Lublinie. Armina jest żoną Polaka, a od dwóch lat mamą Emilki.
Да, модели аппарата у вас есть разные. И скажите, а где можно купить телефон, Арминко?
No, w magazynach można kupić telefon или w takich salonach, gdzie salonach.
В салонах, да, в специальных магазинах, которые называются салоны. Да, потому что они выглядят как салоны. Да, они очень элегантные, ясно. Да.
Romine, powiedz mi, ile lat już jesteś w Lublinie?
szesnaście lat jestem już w Lublinie.
No, to już długo.
Znaczy w Lublinie nie, wiesz, w Polsce szesnaście lat, natomiast w Lublinie mieszkam od trzech lat.
W Polsce szesnaście. A w jakich okolicznościach przyjechałaś do Polski?
Można powiedzieć, że byliśmy kolejnymi migrantami ekonomicznymi. Po prostu po rozpadzie Związku Radzieckiego Armenia była tak malutkim państwem, że po prostu sobie nie poradziła.
Mhm. To były trudne momenty, a pamiętasz jakieś takie wesołe sytuacje z tych początków twoich w Polsce, w Lublinie?
Tak, na samym początku. To był taki moment, lany poniedziałek dokładnie mówiąc. Moja mama wraz z taką dalszą moją ciocią, która wtedy z nami przyjechała, wybrały się wtedy na pocztę, bo tylko z poczty można było zadzwonić do Armenii, wybrały się, żeby zadzwonić. No i oczywiście nie wiedziały, że w Polsce jest lany poniedziałek. No nie było zbyt ciepło, one w płaszczach dosyć ciepłych wybrały się na ten spacer poniedziałkowy i wróciły z połowy drogi całkiem mokre, bo po prostu dopadli ich z wiadrami. I całe były mokre. <laughs> Oczywiście yy, na początku były bardzo złe, bo nie wiedziały w ogóle, o co chodzi. Dopiero później pan, u którego wtedy mieszkaliśmy, wynajmowaliśmy stację, dopiero wytłumaczył, że w Polsce jest taki zwyczaj i nie ma co się denerwować, po prostu to była taka nieznajomość.
My tak wyrażamy uwielbienie dla kobiet po prostu.
Tak, <laughs> tak, tak.
To znaczy, że, że są bardzo urodziwe, skoro zostały zlane wodą z, o, o, od góry do dołu.
Tak. Teraz to po szesnastu latach to już wiem. Natomiast wtedy to było coś nowego.
Kampania Bo byłem przybyszem jest finansowana ze środków Europejskiego Funduszu na rzecz Integracji Obywateli Państw Trzecich, budżetu państwa oraz środków własnych Centrum Wolontariatu w Lublinie. Zapraszamy też na stronę projektu w w w kropka integracja kropka lublin kropka p l.
Bo byłem przybyszem.